Witam Was. Przez ostatnie dni chyba wszyscy zastanawiamy się nad tym, co się tak naprawdę wydarzyło wczoraj, kiedy został wydany wyrok Trybunału Konstytucyjnego, tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego. To jest instytucja, która tylko imituje nasz Trybunał Konstytucyjny. Dlaczego? Dlaczego teraz? I jakie będą konsekwencje tego, co się wydarzyło? Dlaczego? Otóż pandemia unaoczniła nam wszystkim, że oni po prostu nie potrafią rządzić. I to staje się rzeczą oczywistą dla każdego, kto obserwuje ich ruchy. Są nieudacznikami, którzy ani nie przygotowali nas do tej sytuacji, która jest dzisiaj, ani nie potrafią w tej sytuacji się odnaleźć. Więc skoro nie potrafią rządzić, to nie wygrają nigdy żadnych demokratycznych wyborów. Ostatnie wybory wygrali o włos i tylko i wyłącznie dlatego, że traktowali środki publiczne, miliardy publicznych środków jako własny fundusz wyborczy, tylko dlatego, że mieli wsparcie mediów publicznych, tylko dlatego, że mieli wsparcie Kościoła. Bez tych dwóch pierwszych i pokazując, znaczy nawet z tymi dwoma pierwszymi, ale pokazując, pokazawszy to, co pokazali w, w trakcie pandemii, nie wygrają żadnych demokratycznych wyborów. A jeśli tak, to muszą zainstalować dyktaturę. A jeśli dyktatura, to muszą złamać kręgosłup tym, którzy skutecznie im się postawili, czyli polskim kobietom. Pytacie, dlaczego teraz? To jest oczywiste, bo teraz mamy ograniczone możliwości protestowania, bo teraz mają alibi do tego, żeby używać nadmiarowych środków przemocy. Użycie gazu łzawiącego wobec kobiet podczas wczorajszej demonstracji jest bezprecedensowe i zostanie im zapamiętane na zawsze. Pytacie, jakie będą konsekwencje? Piekło kobiet, tortury dla tych dzieci, które w niewyobrażalnym bólu, niektóre z nich w niewyobrażalnym bólu będą się rodziły, ale też konsekwencja systemowa. Tak zwany kompromis aborcyjny już nie istnieje. Został podeptany. Kwestia aborcji została otworzona na nowo. I ponosi za to pełną odpowiedzialność Jarosław Kaczyński. Totalna odpowiedzialność Jarosława Kaczyńskiego. Dzięki.